Witam Cię bardzo serdecznie. Bóg Ojciec powierzył Jezusowi Ciebie, troskę o Ciebie i o mnie. I dobra nowina jest w tym, że jesteś tak przez Boga chciany i kochany, że Bóg nie chce Cię stracić. Dlatego raz, że chce, żeby Bóg chce, żebyś był w zagrodzie i doświadczał tej troski, opieki Jezusa, a jednocześnie w tej zagrodzie chce, żebyś się rozwijał, zaczął słyszeć Jego głos, zaczął słyszeć to, że On mówi bezpośrednio do ciebie. I niech to się stanie w Duchu Świętym, żebyś naprawdę słyszał, że, że Bóg do ciebie mówi, podpowiada ci coś, a ty zaczynasz za tym chodzić i ta przygoda otwiera się przed tobą i jest fantastycznym przeżyciem. No i życzę ci tego. I też, jeżeli masz kogoś bliskiego, o którego musisz się troszczyć, niech też Bóg ci w tym pomoże. Amen.